Witajcie, jak już wiecie, tydzień czasu minął, pora rozstrzygnąć konkurs. Zanim przejdę do tego, kto wygrał, zapakuję świecące serduszko. Tutaj mamy baterię, pokażę jeszcze, jak się montuje bateryjkę, bo oczywiście bateryjka będzie z boku, nie będzie zamontowana. Muszę sobie trochę poradzić, bo ciężko jedną ręką. Także bierzemy bateryjkę. Tu mamy wierzchnię spodnią, wkładamy tak i wciskamy. O, serduszko świeci. I włącznikiem można je wyłączyć, że działa, że dobrze. Bateryjkę teraz wyciągnę i owinę, zapakuję. Żeby serce nie latało w kartoniku, weźmiemy folię bąbelkową, zawiniemy je w folijkę bąbelkową i ładnie umieścimy w kartoniku. Bateryjkę nowiutką dorzucam do środeczka. Zamykamy pudełeczko. Teraz, gdy mamy tak ładnie zapakowane pudełeczko, można czekać na adres zwycięzcy. Za chwilę przejdę do komputera i podam, można wysyłać paczuszkę. Na maila czekam tydzień czasu. Jak zwycięzca się odezwie, wypisuję adres i zaraz wysyłam. Że idźmy teraz do komputera. Włączymy wagę i według tej wagi, kto będzie najbliżej, ten wygrywa. Ale wiecie, co wam powiem? Kurczę, nie wiem, czy będzie widać na kamerze. Ale nie. Może da się radę. Kładziemy serduszko na wagę. Zapalimy je, świecące będzie. I teraz powoli zjeżdżam na wagę i będzie cięcie, ile ona waży.
Nie wiem, czy widać. Kurczę, słabo widać, ale jest 99,08 grama. Teraz może lepiej. 99,08 grama. Także kto trafił tą odpowiedź, to wygrywa serduszko. Także
Jak widać, najbliżej prawidłowej wagi była Magda, z czego bardzo jej gratuluję i czekam na maila na adres, żebym wiedział, gdzie wysłać. Także zachęcam do odwiedzenia jej kanału, bo robi niesamowite klipy muzyczne. Że pozdrawiam.